Witamy serdecznie Państwa na drugiej połowie meczu ETPK Team Maślice kontra Wulkan SHR.pl. Najmocniej przepraszamy za brak transmisji w pierwszej połowie, ale warunki pogodowe okazały się zbyt mocne na nasze możliwości. Jednak już do Państwa wracamy. Żałujcie serdecznie Państwo, że nie widzieliście pierwszej części spotkania, no bo w niej padło aż 7 bramek. Po tych pierwszych 25 minutach na prowadzenie ekipa w pomarańczowych koszulkach, ekipa Teamu Maślice 4-3. Wulkan SHR tutaj walczy z całych sił, ale na razie nieco ulegają swoim ligowym rywalom. Przypomnijmy, jest to czwarta kolejka meczu zaplecza Ekstraklasy. ETPK podejmuje Beniaminka Wulkan SHR, więc ciekawy mecz. Szybciutko w miarę możliwości przedstawię Państwu składy. Rafał Kluska 43, Gawłowski, Brogowski dwójka, piątka Kamil Lis, szóstka Wojciech Hawrylak, ósemka Rzeszutek, dziewiątka Skorupa, dziesiątka Sawa, jedenastka Akacki i 77 Paweł Ryło. Jeśli chodzi o Wulkan SHR, no to Małysiak z czwórką, z dwójką, z czwórką Urzałowicz, jedenastka Artiem Komut, ale poczekajmy, Artiem Komut, osiemnastka Mikry Miedwiediew, 29 Dominik Karczewski, 21 Norbert Gzubicki, 77 Andrzej Maliszejkin i z 80 na bramce. Poczekajmy, no bo jest 4-4 już od razu na początku drugiej połowy w 27 minucie na listę strzelców wpisuje się grający z numerem 66 Witali Hero, a asystował mu A asystował mu, dowiemy się niebawem. Faktem jednak najistotniejszym jest to, że Wulkan SHR wchodzi w drugą połowę w fantastyczny sposób, no bo bardzo ładna akcja zespołowa. Asystował oczywiście niezawodny Artiem Komut, który dzisiaj dopiero pierwsza liczba, to ciekawe, bo raczej ten chłopak przyzwyczajony do tego, że bardzo często gdzieś tutaj melduje nam się na listę strzelców czy na listę asystentów. Strzelca zarówno jak i asystenta już mam. Więc wracamy do gry. Tutaj już w ataku znowu Wulkan SHR. Kolejna świetna akcja i czy uda się wcisnąć tę piłkę do siatki? No nie udało się. Zdaje się, że znowu Witali Chrelo, tak jest, on był bliski szczęścia i skompletowania hat-tricka. No ale Wulkan w ogniu, Komut, świetnie, do Chreli, Chrela, jeszcze, ależ tu pograli i Witali Chrelo tym razem z asystą. Fantastyczna to była akcja. A na listę strzelców wpisuje się Karczewski Damian z numerem 29 dzisiaj, jeśli dobrze patrzę. <coughs> Z 99, nie 29, muszą Państwo wybaczyć, ale te opady deszczu spowodowały u mnie niemałe problemy natury optycznej. Świetnie Komut i świetnie Wulkan SHR przegrywali na początek tej drugiej połowy 4-3, 3-4, a teraz w fantastyczny sposób odrabiają straty. No i wielkie brawa dla tej ekipy za to, że podtrzymują nam tutaj emocje, no i dzięki temu mecz będzie jeszcze ciekawszy. Fantastyczne wejście w drugą połowę, choć jeśli chodzi o sam sezon, tego mogło powiedzieć, nie do końca mogło to powiedzieć. Dopiero jedno zwycięstwo po tych trzech kolejkach. Teraz są blisko drugiego, no ale jeszcze długa droga, jeszcze długa droga. Komut. Dobre zagranie. Znowu szansa, znowu w doskonałej okazji był Witali Chrelo. Ładne podanie. Jest Komut. Komut ładnie tutaj próbował. Jeszcze Komut. Gzubicki dopada do tej piłki. Uderza Norbert Gzubicki. Fenomenalny gol. Fenomenalna druga połowa w wykonaniu Wulkanu SHR, która w 30 minucie obejmuje prowadzenie już 6-4. Norbert Gzubicki po raz drugi wpisuje się na listę strzelców dzisiejszego wieczoru.
No, kompletnie odmieniona ekipa Wulkanu SHR w tej drugiej części spotkania, trzeba przyznać. Nie spodziewalibyśmy się, że tak dobrze będzie to wyglądało po stronie Beniaminków w końcu, no bo oni tutaj pojawili nam się z drugiej ligi, ale jest jeszcze cały czas szansa dla Maślic, jest akcja i tam jest faul i czy arbiter wskazuje na 11 metr, no 11 metr umowny, ale na początku oczywiście sprawdzimy to, no bo jest już transmisja, jest też możliwość wykorzystania technologii VAR, więc arbiter ma tutaj doskonałe wsparcie naszego operatora Dominika Kanaka. Czekamy już na ostateczną decyzję. Jeszcze troszeczkę. Podchodzi Norbert Gzubicki tutaj do wozu VAR, sprawdza, czy wszystko odbywa się <laughs> zgodnie z procedurami. Czekamy na decyzję arbitra. Sytuacja stykowa, no nie podjąłbym się na pewno tutaj ogłoszenia werdyktu. Całe szczęście tutaj technologia nam w tym wszystkim pomaga. Jak na razie wygląda to fantastycznie po stronie Wulkanu SHR. W tej drugiej części spotkania odmieniona ekipa Beniaminków. No, myślę, że samo przez się wskazuje to, że 3 szybko zdobyte gole i prowadzenie 6-4, także wygląda to naprawdę obiecująco, no ale teraz może sporo się zmienić, jeśli arbiter zdecyduje się na wskazanie na rzut karny. Czekamy tutaj jeszcze. Czekamy tutaj jeszcze na ostateczny werdykt. Trochę to trwa, no ale arbiter chce być pewny swojej decyzji. Oczywiście jedni twierdzą, że rzutu karnego nie było, drudzy twierdzą, że ów rzut karny powinien zostać podyktowany. No ale zobaczymy już za moment.
Czekaj, ja chcę zobaczyć, czym się skończy. Okej, dobra.
Nie ma rzutu karnego. No tutaj oczywiście spore pretensje. Nie jest też przekonany operator. Ja również nie jestem przekonany, no ale taka sytuacja stykowa trudna do jednoznacznego werdyktu, więc jak to mawia ekstraklasowy klasyk, niezależnie od sytuacji arbiter w tłumaczeniach pomeczowych z pewnością się wybroni. Atak na stanowisko komentatorskie.
Zostaw, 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 zostaw! Zostaw! Od auto tu.
No i Maślice tutaj w poszukiwaniu gdzieś odwrócenia tego paskudnego wręcz dla nich losu w drugiej części spotkania. No może uda się po rzucie rożnym. Zobaczymy, jest na to szansa. Stały fragment gry to zawsze okazja na to, żeby gdzieś umieścić piłkę w sieci, no ale tutaj zdecydowanie za słabe dogranie w wykonaniu grającego z piątką dzisiaj Kamila Lisa.
Teraz okazja, no tutaj Witali Chrelo naładowany pozytywną energią w tej drugiej części spotkania, to od niego się wszystko zaczęło, od niego się zaczął ten spektakularny wręcz powrót po stronie umownych, co prawda przyjezdnych, no ale tutaj ekipa w tych szaro-czarno zielonych, przepraszam wszystkie kobiety za to, że tak prosto określiłem ten kolor numerów. Tutaj pani fotograf Adriana Ficek, serdecznie ją pozdrawiam. Przeszkadza mi w wykonywaniu moich obowiązków. Ja jej nie przeszkadzam, gdy robi zdjęcia. Oj, tutaj teraz niefortunne poślizgnięcie się. Jest, będzie okazja. Znowu Chrelo uderza, zablokowany. Choć raczej, no powiedzmy dobrze, zablokowany, żeby nie ujmować temu tej próbie. Maślice w ataku. Ale ładna tutaj praca w defensywie. Udało się przerwać tę piłkę Piotrowi Użałowiczowi.
Co z tymi? Co z tymi bez numeru?
No chwila spokojniejsza w tym spotkaniu, tego raczej za często nie oglądamy, jeśli chodzi o ten mecz. Mały Jasiak, oj, tam się za mocno dał wciągnąć w tę grę, ale nabija ostatecznie grającego z numerem 11 Jakuba Akackiego, strzelca jednej z bramek dla teamu Maślice. I od autu rozpocznie Wulkan SHR.
Ale jest czwarty tydzień, panowie.
No, chwilowa przerwa w grze, futbolówka gdzieś bliska jednemu z domostw, tam gdzieś wylądowała. Czekamy na wznowienie gry. Jak na razie ten mecz no, jest definicją tego, czym jest Liga Pro. Wiele bramek, niezapomniane zwroty akcji i fantastyczne akcje. Dobre dogranie teraz w pole karne, jednak zablokowane. No jest szansa dla teamu Maślice na przeprowadzenie kontrataku. Faulowany jednak, powstrzymywany tutaj. Jest tutaj sporo dyskusji, pytania do arbitra, czy ten ów posiada może kartoniki. Bardzo duża tutaj agresja po stronie zawodników w pomarańczowych koszulkach. Apelujemy jednak o spokój, arbiter wie co robi. Mówi spokojnie, spokojnie, uciekać mi stąd, decyzja moja jest ostateczna. I od rzutu wolnego bez indywidualnej kary dla drużyny Wulkanu SHR kontynuujemy grę.
No, dogranie w pole karne, no ale tutaj nieskuteczne bardzo. Egzubicki walczy tutaj niczym lew o posiadanie tej futbolówki, jednak ją traci. Jest szansa. Próbował Łukasz Sawa, nieskutecznie piłka opuszcza plac gry i od autu. Tym razem rozpocznie Wulkan SHR.
Wzajemnie, dzięki.
Ładnie teraz Wulkan SHR radzi sobie, atak mogło się przynajmniej wydawać z tym wysokim pressingiem.
Jak się jesz, to oni będą widzieli. Linia idzie. Gra, gra, gra. Czekaj, czekaj, czekaj. Możesz?
Jest szansa, ależ tam niewiele brakowało. No, niepozornie to wyglądało. A za mocny ten strzał. Oczywiście na boisku numer 2 spektakl dla tych, którzy lubią kontrowersje. Mecz Welikante Wrocław. Panowie sympatyczni bracia, <laughs> przesympatyczni bracia Wieczorek. Oczywiście jak zwykle zgadzają się z każdą podjętą przez arbitra decyzją. Wszystko zgodne z sportowym duchem gry. Wracamy jednak na boisko numer 1 w ataku Team Maślice. Ładna tutaj teraz akcja w wykonaniu Piotra Orzełowicza. Jednak zagrana przez niego piłka nie zdołała tutaj gdzieś doprowadzić do akcji. Jest uderzenie z dystansu zablokowane. Szansa 3 na 2. Wulkan SHR, doskonała okazja na to, żeby podwyższyć to prowadzenie i to się dzieje. Nikita Miedwiediew w 36 minucie, 9 minucie, przepraszam, podaje do grającego z numerem. No i tutaj przez moment się zgubiłem. Kto był strzelcem tego gola?
Andrzej Maliszenkin oczywiście w 39 minucie wpisał się na listę strzelców, no i trzeba przyznać, że tutaj Wulkan SHR stawia bardzo duży krok w kierunku tego, żeby sięgnąć po swoją, przypomnijmy, drugą wiktorię w tym sezonie.
Ale popatrz na swojego zawodnika z tyłu. Z tyłu zobacz. Ale co się dzieje? Sorry. Ja myślałem, że to jakiś, wiesz...
Adi, nie po ziemi!
Sorry. Nie, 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 nie.
Adi, górą! Patrz, patrz! Wracaj, wracaj, wracaj! Czas, czas, czas.
Spore nerwy, sporo dyskusji. Trudno się dziwić teamowi Maślice, no bo w pierwszej połowie szło nieźle, ale w tej drugiej absolutnie katastrofalnie. Nic się nie klei tej ekipie. Ogromna szkoda. No jak sobie pomyślę, że mamy robić z piłkarzami z tej drużyny wywiad po spotkaniu, to mam lekkie obawy, ponieważ no ja chyba nie chciałbym <laughs> rozmawiać po takim meczu. No ale miejmy nadzieję, że znajdzie się jakiś jeden sympatyczny jegomość, który stanie tutaj przed kamerą i wytłumaczy nam, co się do licha stało w tej drugiej części spotkania. No ale nie skreślajmy jeszcze Maślic, oni na pewno będą próbować. Dobra akcja, jest dużo miejsca i czy to będzie ten moment? I chyba będzie ten moment, tak jest. Na listę strzelców w 41 minucie wpisuje się Jakub Akacki po podaniu Kamila Lisa. A więc mamy 7-5. No fenomenalny wynik, fenomenalne widowisko, fenomenalny kolejny wieczór z rozgrywkami Pro Ligi na boiskach przy ulicy Lotniczej. Maślice w momencie, w którym zacząłem ich krytykować, oczywiście strzelili gola, mówiąc mi, żebym delikatnie zamknął usta i dał im grać do samego końca. Gzubicki, Gzubicki, ależ poszedł Norbert Gzubicki! 8-5, 42 minuta i Norbert Gzubicki kompletuje hat-tricka. Fenomenalna indywidualna akcja na zawodnika grającego z numerem 21. No wielkie brawa za to, mogło się to podobać. Fenomenalny indywidualny rajd atakującego drużyny Wulkan SHR i mamy 8-5.
Co kurwa? Ja pierdolę, skąd wy go wzięliście kurwa? To jest niemożliwe. Ostatni raz zobacz jakie miejsce.
Artiem Komut zablokowany. Na boisku numer 2 wciąż kolejne wielkie emocje, wszystko z udziałem drużyny Welikante.
No ja nie widzę, bo nie nagrywam tego boiska, ale...
Ja mu mówię, sprawdź warty, nie ma tak w polu karnym, ma kamerę, nawet nie podchodzi.
Jego decyzja, no wiesz, no ja na to nie wpłynę ci na to niestety, no.
Tam do bramkarza, typ sapie, kurwa, wiesz.
Jego decyzja, no. Ja papierów sędziowskich nie mam.
On chyba na Ukrainie dostał, nie?
To Polak akurat, ale... No, może.
Dużo dyskusji, arbiter nie pozwala sobie na to, przywołał tutaj do siebie Wojciecha Hawrylaka. No sporo emocji, zarówno na boisku numer 1, jak i na boisku numer 2. Do zakończenia tego spotkania jeszcze nieco ponad 7 minut.
Dawaj, dawaj, Lisu, już wyżej! Dawaj, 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 mocno, mocno, Wojtek, dawaj! Brawo, Lisu, mamy piłę. Brawo, brawo. Idź, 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 Wojtek, jedź. Jedź!
Nie!
Wstawaj, wstawaj!
Dobra, teraz akcja w defensywie Wulkanu SHR. Adrian Lungu źle jednak podaje. Spore tutaj kłopoty. Nie ma bramki, nieprawdopodobne, nieprawdopodobne. Ta piłka niczym zaczarowana nie chciała wtoczyć się do sieci. A to jest szansa. Użałowicz prawą stroną. Użałowicz jeszcze dograł do Komuta. I czy będzie gol? Artiem Komut nie ma bramki. Nieprawdopodobne minuty tutaj na boisku numer 1 przy Lotniczej. No niesamowite. Na początku piłka w słupek uderzyła bramki strzeżonej przez Maślicę, przez Wulkan oczywiście, a później przez Maślicę i to wszystko na przestrzeni dosłownie kilkudziesięciu sekund, teraz daleko od celu.
No to ogarniajcie, bo nie ma jak zweryfikować po pierwszej połowie, nie?
Dobra, dobra, i dawaj, dawaj, już wyżej!
Tak miałeś ustawione, no.
Jest dogranie w pole karne, udało się opanować piłkę Akackiemu.
Brawo, Kuba, brawo!
Ta jednak do końca jeszcze 5 minut uderzenie. Tym razem szczęścia próbował Wojciech Brogowski.
Wracamy teraz, ej! Obróćcie się i wysoko!
Popatrz, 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 wstać nogę! Jedziesz, jedziesz do ziemi, trzy! Jedź, jedź, napędź to!
Artiem Komut lewą stroną uderza. Komut, jeszcze ta piłka gdzieś tam blisko nóg Witaliego Chreli. Ależ tutaj głośno jeden z braci Wieczorek krzyknął, aż mnie zabolały bębenki uszne. Oczywiście to wszystko na boisku numer 2. Ładne przejęcie, dobre dogranie. No jedna z ostatnich szans Maślic na to, żeby gdzieś może jeszcze wrócić do tego spotkania, może jeszcze coś wyczarować. Jest dobra akcja, jest podanie, mija się Lungu z piłką, pusta bramka i jest gol, jest gol. Wojciech Brogowski, 47 minuta, wszystko po asyście Arkadiusza Rzeszutka. 8-6 dla Wulkanu SHR. Jeszcze dwie bramki muszą tutaj Maślice odrobić, jeśli marzą o punkcie. Uderzy.
Ej! Jesteś niemożliwy, kurwa.
Dobre podanie teraz, ale tutaj Adrian Lungu, no to po jego błędzie ta bramka na 6-8 padła, więc musi się bramkarz jak najszybciej zrehabilitować, a najlepiej po prostu nie popełniać błędu. Zobicki teraz tutaj próbował ekwilibrystycznie przyjąć tę futbolówkę, nieskutecznie jednak. Ładne przejęcie Wulkanu, jest szansa po drugiej stronie Artiem Komut, Artiem Komut po podaniu Piotra Urzałowicza, 48 minuta i mamy chyba no, taki punkt końcowy w tym spotkaniu, tak się wydaje. Wszystko się zgadza, Urzałowicz zagrywał do Artiema Komuta, ten zdobywa bramkę numer 9 dla ekipy Wulkanu SHR. No co za mecz, szanowni państwo, co za pierwsza też była wyśmienita, ale w tej drugiej dzieje się naprawdę no niesamowicie wiele. Jeszcze Komut, szansa kolejna, tutaj podanie, będzie szansa, jeszcze zabawa, ależ tutaj grają sobie, no i chyba przekombinowali piłkarze Wulkanu SHR. Jeszcze Komut, jeszcze podanie do Urzałowicza i jeszcze wbija piłkę do siatki Witali.
Tak jest, Użałowicz podaje do Witaliego Chrele i ten kompletuje hat-tricka. 10-6. Dobre podanie teraz jeszcze walczy do samego końca tutaj o przejęcie tej futbolówki. Rafał Gawłowski, jak mniemam, ale nie jestem przekonany, ponieważ nie mam tego zawodnika w protokole. Zawodnik grający chyba z numerem 43 w Maślicach. To był Rafał Kluska oczywiście. Rafał Kluska, przepraszam najmocniej za to niedopatrzenie z mojej strony. Oj, i będzie jeszcze rzut karny, faulowany Witalij Chrelo. W 50. minucie będziemy mieli rzut karny. Artiem Komut podejdzie do piłki. I 50. minuta, Artiem Komut, rzut karny, uderza Komut, fantastyczne wykończenie. Tym samym zawodnik z numerem 11 kompletuje dublet i chyba ustala wynik spotkania na 11-6. Tak też się dzieje. Maślice pokonują SHR i wygrywają swój trzeci mecz w tym sezonie. Za dzisiejszy wieczór dziękuję Państwu Marek Ładach. Dziękuję również w imieniu Dawida Walczuka, którego na tym słyszymy się już jutro.